Timber Moon dziewięćdziesiąt dwa, zapraszam do środka. Timber Moon dziewięćdziesiąt dwa, znajdujemy się w bardzo przestronnym korytarzu. Tutaj mamy wejście do łazienki. W tej łazience mamy przygotowane miejsce na pralkę, suszarkę, oczywiście umywalkę. Mamy zabudowany stelaż W C i miejsce na duży, wygodny prysznic walk-in. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. W tym pomieszczeniu będzie przygotowany gabinet, natomiast jest ono na tyle funkcjonalne, że możemy z powodzeniem urządzić tutaj pokój dla gości. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy schody dębowe, olejowane. Te schody zostaną zabudowane, będzie przygotowana zabudowa meblowa. Na tej ścianie znajdzie się jednostka klimatyzacyjna wewnętrzna. Przygotowane miejsce na kuchnię, bardzo sp-, dużo miejsca na przygotowanie dużej funkcjonalnej kuchni, miejsce na jadalnię. Przeszklenie stałe, fajnie doświetlające tą przestrzeń, okno typu fix i dwa duże przeszklenia, przez które będziemy wychodzić, dwa duże okna, przez które będziemy wychodzić na taras. Tutaj mamy przygotowane miejsce pod kominek typu koza.